Wersal Nieruchomości ma przyjemność przedstawić Państwu mieszkanie na Pradze Północ przy Placu Hallera o powierzchni osiemnastu metrów kwadratowych na czwartym piętrze w sześciopiętrowym budynku z cegły. Budynek w bardzo dobrym stanie technicznym, klatka schodowa po remoncie, zmieniona winda. Mieszkanie w stanie do odświeżenia, ewentualnie do remontu. Cena sto czterdzieści pięć tysięcy złotych. Mieszkanie składa się z aneksu kuchennego, dużego, jeśli chodzi o tą powierzchnię mieszkania, łazienki z W C. Jest natrysk, ciepła woda z podgrzewacza elektrycznego oraz z pokoju. Pokój ma dwudzielne okno balkonowe z wyjściem na metrowy balkon. Pokój w stanie technicznym do remontu. Jeżeli zainteresowała Państwa ta oferta, proszę dzwonić Wersal Nieruchomości. Telefon pięćset trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dwa osiemdziesiąt dwa dwadzieścia dwa, stacjonarny dwadzieścia dwa czterysta dziewięć osiemdziesiąt dwa dwadzieścia dwa, strona internetowa wersal nieruchomości kropka com kropka p l. Jesteśmy na Facebooku facebook kropka com łamane na wersal kropka p l. Oferta korzysta z programu marketingowego Kupujący nie płaci. To jest wynagrodzenie pośrednika pokrywa wyłącznie strona sprzedająca. Dodatkowo, jako pierwsi na warszawskim rynku nieruchomości, mamy dla Państwa przeprowadzkę na terenie Warszawy gratis. Wersal Nieruchomości poleca tą nieruchomość. Jest to jedna z najtańszych kawalerek na terenie Warszawy. Zapraszam do oglądania.